Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj przychodzimy do Was z tytułem, który może spokojnie aspirować do miana młodszej córki Robinsona Crusoe.
A ma starszą?
Tak.
<laughs> Okej.
Nie wiem jeszcze jaką. Wyspa Przygód od wydawnictwa Portal Games. Wyspa Przygód to gra, która wpisuje się w taki um, schemat, w taki rodzaj gier zwany ogólnie storytelling, czyli są to gry, gdzie nie mamy ogólnie spisanych zasad, że postępujemy tak, tak czy inaczej i zawsze schemat jest taki sam. Tutaj gra nas prowadzi przez jakąś przygodę, próbuje nam ją opowiadać, a my wykonujemy to, co się dzieje w trakcie gry. Tu akurat w przypadku tego tytułu chodzi o to, co nam się pojawia na kartach. Ale teraz zapoznajcie się z tym, na czym ta gra polega. Nie będzie to zbyt szczegółowy opis, gdyż no nie chcemy Wam spoilerować, a już za parę minut opowiemy Wam o naszych wrażeniach. Tak właśnie prezentuje się zawartość gry. Co tu możemy znaleźć? Przede wszystkim żetony, kości, nasze planszetki graczy, pionki i to, co najważniejsze, całą masę kart, która będzie nam pomagała w przeżywaniu tej przygody, będzie nas przez tą przygodę prowadziła, będzie pozwalała eksplorować nowe lokacje, mierzyć się z zagrożeniami, zdobywać surowce, zdobywać pożywienie, wykonywać misje, aby summa summarum przejść pozytywnie wszystkie scenariusze i zakończyć grę zwycięstwem. Rozgrywka jest wręcz banalna. Mamy w naszej rundzie dwie fazy. Mamy dzień, mamy noc. W fazie dnia każdy z nas bierze swojego pionka i po kolei wykonujemy po dwie akcje. Akcje z reguły są rozmieszczone na kartach, które mamy na obszarze gry. Tutaj macie tylko przykładowy setup. W pewnym momencie gry jest ich zdecydowanie więcej. Umieszczamy naszego pionka na danej karcie, wykonujemy akcję. Jeżeli chcemy, przemieszczamy na inną kartę, jeżeli chcemy, zostawiamy na tej samej, wykonujemy drugą akcję i tyle. W momencie, kiedy wszyscy gracze wykonają swoje akcje, przechodzi faza nocy. Jak przebiega faza nocy? Pierwsze, co musimy zrobić, jest to wykarmienie naszych pionków, właściwie naszych bohaterów. Służą ku temu między innymi takie żetony. Większość żetonów, które w grze zdobywamy, idą do wspólnej puli, umieszczane są na naszym kaflu obozu. Za każdego naszego bohatera oddajemy jeden żeton. Jeżeli się udało wszystkich wyżywić, super. Jeżeli się nie udało, niestety w momencie, gdy któremuś z nas zabraknie takich żetonów, otrzymujemy taki oto znacznik zmęczenia. Znaczniki zmęczenia w zależności od tego, w ile gramy osób, umieszczamy na naszej planszetce gracza. Jak z pewnością zauważyliście, są tutaj takie półokręgi na brzegach naszych planszetek graczy. W zależności od tego, w ile gramy osób, zaczynamy układać albo od tej strony, gdzie te dwa półokręgi nie mają na nas żadnego negatywnego wpływu. Problem zaczyna się w momencie, kiedy tutaj zaczynamy umieszczać z tej strony, która przedstawia również współczynniki naszego bohatera.
Współczynniki mamy trzy i służą one do tego, aby definiować ilość kości, którymi rzucamy, wykonując konkretne zadania, które przedstawiają nam karty. Jeżeli przy którymś z tych współczynników wyląduje taki znacznik zmęczenia, niestety jego wartość jest obniżana o jeden. W momencie, kiedy wszystkie wolne pola na znaczniki zmęczenia na naszej planszetce gracza zostały zajęte, nasza postać ginie, przegrywamy. Jeżeli chodzi jeszcze o te znaczniki zmęczenia, je oczywiście możemy usuwać, nie ma najmniejszego problemu. Musimy przede wszystkim pilnować, aby te znaczniki nie wpływały na nasze współczynniki, gdyż te są kluczowe. Część z kart mm, przedstawia zadania, które wykonujemy i aby spełnić jakieś zadanie, zdobyć surowce, musimy wykonać rzut kośćmi. Rzuty kośćmi ograniczają się do tego, iż mamy zdefiniowane, ile symboli mamy wyrzucić, a jeżeli chodzi o ilość symboli, odnosimy się automatycznie do współczynników, które mamy na naszej planszetce. Patrzymy, jaki mamy wyrzucić symbol, porównujemy z naszą wartością współczynnika, pobieramy odpowiednią ilość kości i rzucamy. Ale jak rzucamy? No, każdy symbol i każde zadanie ma trzy oznaczenia kolorystyczne. W zależności od tego, jakiego są koloru, to oznacza trudność danego testu. W momencie, kiedy mamy do wykonania zadanie zielone, po prostu rzucamy kośćmi i musimy mieć odpowiednią ilość zielonych ścianek, które wyrzucimy. Żółte są ciut trudniejsze, czerwone są najtrudniejsze, gdyż w przypadku tych kości trzy ścianki mamy zielone, dwie mamy żółte i jedną mamy czerwoną. Ale i tu sytuacja nie jest beznadziejna, jeżeli nam na przykład nie wyjdzie jakiś rzut, gdyż mamy w grze również takie żetony. Te żetony możemy zbierać, dostajemy jako premię za niektóre zadania i w momencie, gdy takimi żetonami dysponujemy, a nie wyjdzie nam rzut naszych kości, możemy, odrzucając taki żeton, wykonać przerzut i liczyć na to, że będziemy mieli więcej szczęścia. Oczywiście samych żetonów mamy zdecydowanie więcej. No, kości służą nam przede wszystkim tylko i wyłącznie do wykonywania zadań. Jednak żetony to już jest troszkę inna historia. Tutaj, tak jak wspominaliśmy, mamy żetony, które służą na wyżywianiu naszych postaci. Mamy żetony, które męczą naszą postać i ewentualnie finalnie mogą doprowadzić do jej śmierci. Mamy żetony, które przedstawiają różnorakie surowce, które są potrzebne do budowy niektórych budynków, ewentualnie rozpalania ognisk. Jest tego naprawdę masa. Mamy te nasze żetony, które nam pozwalają przerzucać kości. No i też mamy takie oto uniwersalne żetony zielone, które służą nam do oznaczania różnego rodzaju surowców, które nie są przedstawione, że tak powiemy, na innych żetonach. Mamy na przykład, i teraz tu uwaga, będzie spoiler, kartę, która pozwala nam hodować kozy, które potem możemy zmieniać na mięso. W momencie, kiedy wykonujemy daną akcję na tej karcie odpowiedzialnej za właśnie hodowlę kóz, jeżeli nam się uda i pojawiają się nowe kozy w naszej zagrodzie, dorzucamy taki żeton i każdy dodatkowy z tych żetonów oznacza jedną dodatkową kozę, którą hodujemy. Oczywiście jak najbardziej możemy też tych żetonów potem się pozbywać. No niestety naszych podopiecznych z zagrody musimy się pozbyć, ale w zamian za to mamy pożywienie, które ląduje na naszej planszetce obozu i pozwala się wyżywić w fazie nocy. Jeżeli chodzi jeszcze o fazę, o fazę nocy, po wyżywieniu przychodzi niestety czas na zagrożenia. Pobieramy takie oto fioletowe karty, rozpatrujemy efekt. Zazwyczaj ogranicza się on do tego, iż musimy wykonać jakieś zadanie, jakąś umiejętność przetestować rzutem kości. Jeżeli się uda, super, nic się nie dzieje. Jeżeli się nie uda, niestety pobieramy znacznik zmęczenia. Na szczęście w tej talii również znajdziecie karty, które nic nam nie robią, więc po prostu dociągacie, odrzucacie i tyle. Ale to jest tylko jeden rodzaj kart, który w tej grze możecie znaleźć. Tutaj jest tego naprawdę dużo. Podstawowym rodzajem kart, na który musicie zwracać uwagę, są takie oto karty z fioletową obwódką. Są to karty, które prowadzą nas przez fabułę. To one definiują, co musimy zrobić, to one definiują, jak będzie zmieniał się na przykład obszar gry, to one przenoszą nas do innych talii, które musimy do gry dołączyć, to one nas proszą o to, żeby jakieś karty dodać, jakieś odjąć. To one również informują nas o tym, że na przykład udało nam się dany scenariusz przejść, a jeżeli już nam się udało przejść, to nas kierują wtedy w odpowiednią stronę do kolejnego scenariusza, gdyż tutaj, jeżeli chodzi o rozgrywkę, to ona nie jest liniowa. To jest główny rodzaj kart, na który musicie zwracać uwagę, aby płynnie przejść przez rozgrywkę. Jednak to nie wszystko. Tu tych kart mamy całą masę i nie wszystkie one pojawiają się od razu w grze. Mamy karty takie pomarańczowe, które macie tu wyłożone. To są karty lokacji, gdzie wysyłamy nasze pionki, aby wykonywały one akcje. Tutaj te karty też wiążą się bezpośrednio z innymi kartami, które macie i karty te będą pojawiały się w trakcie rozgrywki. Jeżeli zajdzie konkretne zdarzenie fabularne albo wykonamy konkretne zadanie na danej karcie, gra może nas poprosić o rozpakowanie kolejnego pakietu kart i dołączenia go do gry. Tutaj naprawdę jest tego dużo. W zależności od tego, na jakim etapie rozgrywki jesteśmy i co chcemy zrobić, mamy całą masę możliwości. Możemy się udać na plażę, na której będziemy eksplorować wrak, zdobywając na przykład przedmioty, które będą nam pomagały w rozgrywce. Tu, jeżeli chodzi o przedmioty, jest jedna fajna sprawa. Nasze przedmioty nie są wspólne. Każdy z graczy zdobywa przedmioty sam dla siebie. Oczywiście w fazie nocy, kiedy jesteśmy już w obozie, możemy się tymi przedmiotami wymieniać, ale do wykonania niektórych zadań na przykład potrzebujemy konkretnych przedmiotów. Nie musimy na szczęście ich posiadać sami. Jeżeli nasz współgracz, który posiada dany przedmiot, znajduje się na danym polu, na danej karcie, My, dołączając do niego i wykonując daną akcję, oczywiście z danego przedmiotu możemy skorzystać. Mało tego, możemy na przykład w ramach naszej akcji udać się na lokację, gdzie znajduje się nasz towarzysz i możemy, jeżeli się oczywiście zgodzi, taki przedmiot o niego, od niego pobrać i możemy z niego korzystać w dalszej fazie rozgrywki, jeżeli my uznamy, że to nam bardziej się przyda. Jeżeli chodzi o same przedmioty, jest ich naprawdę dużo. Wśród tych kart oczywiście również oprócz przedmiotów możemy znaleźć jakieś surowce, no jak to we wraku, jakieś drewno, coś podobnego. Trochę tego jest. Ale im dalej w las, tym jest tego, jak wspomniałem, więcej. Wykonując niektóre misje, możemy eksplorować kolejne lokacje. Mamy oczywiście karty miejsc. Po odkryciu danej karty ląduje ona na obszarze gry i to, co jest na niej dostępne, te wszystkie zadania i te wszystkie umiejętności, które ta karta nam gwarantuje, możemy wykonywać. Z reguły te karty ograniczają się do tego, iż mamy kolejną lokację, na której możemy wykonywać jakieś zadania. Mamy na przykład taki oto zestaw kart mostu, po którym będziemy się poruszać. Jest to pewnego rodzaju loteria, gdyż niektóre deski są spróchniałe. Jeżeli przemieścimy się przez cały most, możemy liczyć na jakąś premię. Mamy karty jaskiń, które będziemy eksplorować. Mamy na przykład karty horyzontu, gdzie będziemy wypatrywać różnych dziwnych rzeczy. Jest tego naprawdę dużo. Wszystkie te karty służą do tego po części, żeby nam pomóc w grze. Karty zagrożeń niestety nam przeszkadzają, ale summa summarum wszystkie te karty prowadzą nas wspaniale przez tę fabułę, którą ta gra posiada, w celu wypełnienia finalnego zadania. Oczywiście na naszej drodze spotkamy również postaci, czy to mniej, czy bardziej przyjazne. Niektóre będą nam pomagały wykonywać nasze misje, niektóre będą zapewniały nam dodatkowe umiejętności, a jeszcze inne będą nam pozwalały skorzystać z ich akcji i na przykład wyleczyć się w momencie, kiedy zostaniemy ugryzieni przez węża. Tutaj multum opcji na nas czeka i tutaj ilość wyborów, które są przed nami i ilość zadań, jakie mamy do wykonania, ilość misji, ilość testów jest naprawdę powalająca. Oczywiście w momencie, kiedy przejdziemy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty czy piąty scenariusz, gra się kończy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby jak najbardziej do tej gry wrócić ponownie, gdyż fabuła jest nieliniowa. No, ale jak to w większości gier, nie zawsze jest tak różowo, nie zawsze musimy spełnić wszystkie scenariusze i zawarte w nich wymagania. Mamy możliwość oczywiście również przegrać, a to się dzieje na zazwyczaj dwa sposoby. Albo w momencie, kiedy nasza postać zdobędzie komplet znaczników zmęczenia i po prostu zginie, albo w momencie, kiedy w danym scenariuszu nasza talia zagrożeń się wyczerpie i nie jesteśmy już w stanie w fazie nocy dobrać kolejnej karty. Więc te karty nie dość, że nam uprzykrzają życie, to jeszcze dodatkowo odmierzają czas do naszej nieuchronnej porażki w danym scenariuszu.
W wielkim skrócie to tyle. No niestety nie możemy Wam więcej tej gry przybliżyć, żeby Wam tego całego wątku fabularnego nie zaspoilerować, ale naprawdę warto się temu tytułowi przyjrzeć, gdyż no przeżyjemy dzięki niemu naprawdę fajną przygodę. Za wiele Wam niestety nie mogliśmy pokazać, żeby nie psuć Wam zabawy, żeby Wam nie spoilerować i żeby Wam nie zdradzać, co będziecie spotykać na kartach, które będą się Wam pojawiały w trakcie rozgrywki. Ale jak z pewnością zauważyliście, jest trochę opcji, jest troszkę kombinowania i tytuł naprawdę jest ciekawy. Coś chciałabyś powiedzieć?
Dokładnie.
Może? Mo- mm, Tylko nie za długo.
Mo- mogę? Wow, dziękuję. Jezu, ale mi się trafiło dzisiaj. Nie będę musiała ci się wcinać w słowo, tylko mogę po prostu mówić. O, super. Dobrze, to znaczy ja po...
Już starczy.
No i popsuł wszystko. Ja powiem tak, że e, dla mnie ta gra e, w pewnym sensie, w pewnym aspekcie jest lepsza od Robinsona. Przepraszam, może mnie...
Bo można, bo można wygrać czasami.
<laughs> No właśnie o to chodzi. Może mnie ktoś teraz zlinczuje. Natomiast chodzi o to, że naprawdę no jakby może nie mamy podejścia do tego typu gier, albo nie mamy serca.
Nie jest, nie jesteśmy po prostu za głupi, dlatego nie dajemy rady.
<laughs> Może, może i tak, ale po prostu Robinson momentami powodował u nas taką frustrację, że chcieliśmy go po prostu wyrzucić przez okno.
Tak. Tak.
A ta gra była naprawdę przyjemna.
Tak, to jest genialny tytuł, jeżeli chcecie spróbować takich gier, powiedzmy, no nie do końca może przygodowych, ale takich, które was prowadzą przez jakąś historię.
Z... Mhm. Ze scenariuszem. Mhm.
I jak jesteście, powiedzmy, zauroczeni tymi wszystkimi postami na Facebooku, czy gameplayami na YouTubie, które wam pokazują, nie wiem, czy This War of Mine, czy na przykład Robinsona, to jest idealny tytuł jako takie wejście do tego świata, żeby zobaczyć pokrótce, czy wam to się spodoba i też się nie odbić.
Wstęp. Mhm. I się nie odbić. Mhm.
Gra, okej, ma swoje bolączki, tak samo jak miał Robinson i większość gier tego typu ma. Instrukcja. No siłą rzeczy w instrukcji nie da się wszystkiego dokładnie wytłumaczyć, no tu też nie jest idealnie, trzeba się posiłkować czy forum na B G G, czy jakimiś gameplayami. Są też posty na B G G od autora, który de facto no, w jakiś tam sposób e, wyjaśnia niektóre zawiłości, ale to po prostu jest przypadłość takich gier i z tym się trzeba pogodzić.
Wyjaśniam. Mhm. Gier tak.
Ogólnie instrukcja no nie powie wam od A do Z jak grać, tu trzeba się sugerować tymi kartami, które macie i naprawdę ten tytuł może być świetnym wstępem do tego świata.
Kartami, dokładnie.
Co ci się podobało?
No to ja już chyba powiedziałam, że jest...
Tylko to?
Nie, to znaczy to jest jakby ten wstęp i to jest to, co jest dla mnie najważniejsze, że jakby no ta gra rzeczywiście nas przykuła do tego stołu.
Hmm?
Chcieliśmy jeszcze dalej, jeszcze dalej, kolejna przygoda, kolejna i rzeczywiście e, bawiliśmy się przy tym świetnie, co jak na nas to jest e, no dosyć duży wyczyn.
Tak. Hmm? Hmm?
Na pewno wykonanie. No tu trzeba oddać, że wykonanie jest wow, jak zwykle, jeżeli chodzi o gry portalu, to rzeczywiście tutaj nie można niczego zarzucić.
Tak, tu...
E, no i myślę, że no Nie możemy Wam za dużo powiedzieć. <laughs> To jest ten typ gry, że po prostu musicie sami spróbować wejść w ten świat, ale naprawdę, jeżeli, tak jak Łukasz powiedział, jeżeli chcielibyście rozpocząć przygodę, to to jest świetny tytuł do tego, żeby zacząć i żeby się nie odbić i się nie zniechęcić, bo są często takie gry, które my naprawdę chcieliśmy wyrzucać przez okno i to kilkakrotnie.
Mhm. Mhm. Tak. No nie należymy do najspokojniejszych, to fakt.
No nie.
Tak, ale co można jeszcze o Wyspie Przygód powiedzieć? No, ma dokładnie te same zalety, co mają inne gry tego typu. Naprawdę historia tutaj w przypadku tego tytułu jest wciągająca. Za każdym razem jak graliśmy, pasjonowało nas to, co się dzieje, gdyż no, ta gra, mimo że gramy te scenariusze po kolei, ona naprawdę nie nudzi się po pierwszym przejściu.
Kolejny, kolejny. Mhm.
W momencie, kiedy siadamy drugi raz do tego tytułu, to nie jest tak, że ta ścieżka jest liniowa. Ta gra potrafi zaskoczyć, pokierować nas inaczej, w zależności od tego, na jakie akcje się zdecydujemy, jakie karty nam akurat wyjdą.
Od decyzji. Mhm.
Gra jest naprawdę fajna. Jest naprawdę świetne to, co w innych tego typu grach, różnorodność. Tutaj mamy na każdym etapie rozgrywki coś może nas zaskoczyć. A to jakieś przedmioty jesteśmy w stanie zdobyć, które nam pomagają pchnąć dalej fabułę. A to odkryć miejsce. Mamy naprawdę masę dużych pakietów, kart, które dołączamy do gry w trakcie rozgrywki.
Po kolei sobie otwieramy. Mhm.
Zdobywamy pożywienie, żeby móc się wyżywić w fazie nocy, potem walczymy z zagrożeniami. No schematy, jeżeli ktoś grał w Robinsona, to tu z pewnością się odnajdzie, gdyż ogólnie gra polega mniej więcej na tym samym, jest zdecydowanie prostsza i pozwala hmm, chyba tak, czerpać przyjemność i jest bardziej przystępna dla graczy, którzy nie są masochistami.
To tak, dokładnie. Czerpać przyjemność z rozgrywki. Tak. No, no, zdecydowanie.
Tak, to na pewno.
No nie wywołuje na pewno tak szybko frustracji. Okej, są momenty, kiedy rzeczywiście no, prze- można przegrać i jest się bardzo blisko i tak dalej, ale nie jest to tak często jak w Robinsonie, bo w Robinsonie to naprawdę no, <laughs> no bardziej częściej umieraliśmy niż <laughs> wygrywaliśmy.
No, no życie. Tak. Ale tu jeżeli chodzi o Wyspę Przygód, naprawdę ta gra potrafi zaskakiwać i nie nudzi się zbyt szybko. Te ścieżki fabularne, te ścieżki podczas tych scenariuszy potrafią nas zawieść w bardzo różne miejsca i no nie możemy wam niestety powiedzieć więcej, musicie sami się przekonać, ale tak, gra się fajnie skaluje, tak, gra wbrew pozorom, że to niby są scenariusze i niby jakaś tam kampania jest regrywalna, jest pięknie wykonana, jak wspomniała Paulina, i nie jest frustrująca, jest naprawdę przystępna.
Dokładnie. To jest duży plus.
Oczywiście, jeżeli zdarzają się sytuacje, że jeżeli nie przemyślimy naszych zagrań albo nie podejdą nam wybitnie karty, tak, może się okazać, że scenariusz, no niestety mamy już przegrany i mu nie podołamy, ale takie sytuacje nie zdarzają się zbyt często i wbrew pozorom możemy w miarę płynnie ten scen- ze scenariusza na scenariusz przechodzić. No i standardowo oczywiście im dalej w las, tym ciemniej. No tutaj tym więcej drzew właściwie.
Zresztą no, ze scenariusza na scenariusz ta gra staje się trudniejsza, ale nadal jest to poziom trudności, który jest do zaakceptowania nawet dla graczy, którzy nie mieli styczności wcześniej z Robinsonem i to jest powiedzmy pierwszy tytuł tego rodzaju, z którym się spotykają, więc dla nas gra naprawdę jest świetna, mimo dość wysokiego poziomu trudności w porównaniu z większością gier, które miałyby być powiedzmy na podobnym poziomie, jeżeli chodzi o grywalność, jest naprawdę przyjemnym tytułem, przy którym możemy się pobawić całą rodziną albo ze znajomymi.
Mhm. Tak, rzeczywiście tu można się pobawić, nie pokłócić się w międzyczasie, nie pobić, nie wyrzucić tej gry.
Mhm. Tak.
Naprawdę polecamy jako wstęp do tego typu gier. Możecie sobie świetnie sprawdzić, czy to jest coś, co Was wciągnie i będziecie chcieli w dalszym ciągu jakby e, iść o krok dalej od, do trudniejszych gier, czy, czy jednak nie.
Mhm.
I naprawdę no, no jak dla nas to jest takie wow, chyba jedna z pierwszych tego typu gier, która, od której się nie odbiliśmy.
Czy może nie to, że nie odbiliśmy, tylko gra, która na początku, bo to tak, zaznaczmy, że jak się już dłużej gra w takie gry, to okej, no to potem już się nabiera takiej wprawy.
Wiadomo, czego się spodziewać. Mhm.
Ale to jest chyba pierwszy tytuł tego rodzaju, gdzie przy pierwszym zetknięciu było więcej frajdy niż frustracji.
Tak. Mhm.
Tak, i potem już jest tylko lepiej. No przy innych tytułach, jak na przykład mm, na początku naprawdę jest bardzo dużo frustracji, a potem już jest tylko dobrze.
No.
I no tak. Dobrze, więc chyba teraz pora podsumować troszkę.
Eee, no.
Dobrze. Więc tak, Wyspa Przygód. Bardzo przyjemna gra, która opowiada nam naprawdę interesującą historię. Historię, która nie jest liniowa i potrafi czasami zaskoczyć, nawet po kilku rozgrywkach. Bardzo ładnie wykonana, bardzo zaskakująca, z bardzo lakoniczną instrukcją i do tego trzeba się przyzwyczaić. Dużo zależy od kart, które nam podejdą. Gra potrafi być losowa, ale można sobie z tym w pewnym stopniu poradzić. Tak. Raz na jakiś czas niestety będziemy się z tym borykać. No i chyba to wszystko tak...
Tak, i pamiętajcie jedną rzecz. Przy tego typu grach skupiamy się głównie, jeżeli chodzi o zasady, na kartach. To, co dostajecie na karcie, jest jakby dla Was yy, no, głównym kluczem.
Mhm.
Nie przejmujcie się tym, że instrukcja wygląda tak, a nie inaczej.
Tak, no tutaj karty też nie do końca wszystkie są jasne, ale
Ale to jest tak, po prostu tak jest, no.
dwudziesty pierwszy wiek, jest internet, ogarniecie.
Można sobie z tym poradzić.
Dobrze.
Dokładnie.
Więc chyba pora teraz na ocenę.
Ocena.
Jeżeli chodzi o Wyspę Przygód, z czystym sumieniem możemy dać temu tytułowi piątkę.
W stu procentach się zgadzam.
Tak. Więc tyle z naszej strony, nie zanudzamy Was więcej. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejne filmy.
Na razie.
Trzymajcie się. Kręcimy?
No, cały czas kręcimy.
No. Brr, i jeszcze raz.
I dobrze ci szło.